Harcerstwo dla mnie to miejsce, dzięki któremu jestem kim jestem tak naprawdę. To już nie jest harcerstwo, które siedzi w lesie i je szyszki, tylko to są ludzie, którzy konkretnie pomagają, konkretnie pilnują porządku, ratują życie. Było nas widać chociażby ostatnio w czasie powodzi, kiedy zorganizowaliśmy konkretną pomoc i nie tylko finansową, ale również tą fizyczną. To sam się nad tym zastanawiam, co takiego jest w naszej metodzie, że ludzie się do nas garną i przychodzą na zbiórki do drużyn. Praca w specjalności wodnej w naturalny sposób wykorzystuje metodę harcerską. To nieważne, czy to jest kajak, czy to jest łódka mniejsza, większa, czy duży jacht. W danym momencie, kiedy trzymasz ster, jesteś jej kapitan. To ty ponosisz odpowiedzialność. I tego się też uczymy. Specjalność wodna, której mundur noszę, tak naprawdę spowodowała, że wróciłem do ZHP. Mam mnóstwo przyjaciół, którzy nigdy w życiu nie byli harcerzami. Patrząc, co my robimy dobrego z dzieciakami, dla dzieciaków, ci ludzie pytają, jak mogą wrócić, jak mogą pomóc. Część z nich przychodzi, zostaje instruktorami. Te rzeczy nieświadomie nabyte na zbiórkach procentują w życiu normalnym.